Witam serdecznie z gali Top Awards Lenovo dwadzieścia cztery. Bardzo dziękujemy, że zostaliśmy nagrodzeni jedynką, bo tak naprawdę ta gala to się już nazywa tak spontanicznie Lenovo Jedynki. Udało nam się w tym roku także uzyskać nagrodę w kategorii produkty k-, komercyjne. Nagrodę w konsumerze odebrała nam konkurencja, którą bardzo szanujemy. Wyścig był równy, ale tym razem nam się nie udało. Będziemy walczyć na pewno w przyszłym roku. Dziękujemy za nominację jeszcze w kilku innych, e, kategoriach, jeżeli chodzi o dystrybucję, i gratuluję ty-, tym dystrybutorom, którzy wygrali. Serdecznie dziękuję za tą nagrodę i wyróżnienie w kategorii, e, produktów komercyjnych. To dzięki współpracy z Lenovo i dzięki wspaniałemu zespołowi, z którym mogę współpracować, któremu dziękowałem z-, ze sceny. Akurat udało mi się tutaj być z osobami, które pracują ze mną ponad, e, dwadzieścia lat, czyli Patrycja Gawarecka, Jarek Słowiński, Beata Wielgus, jest tu Jarek Banaś, który zarządza całą kategorią komputerowo-displayową, i młody nasz nabytek Piotr Stefaniszyn, który bardzo mocno przyczynił się do tego sukcesu. Także bardzo dziękuję i dziękuję partnerom, bo dzięki nim to mogliśmy dostać.